Hej, siemano, z tej strony Uran i dzisiaj was znowu witam w nietypowych warunkach. O, ostrość. Bo jak sami widzicie, jesteśmy na moim koncie, nagrywam telefon telefonem znowu. I to telefon Julii, na którym jest moje konto. I tak jak obiecałem, zrobimy sobie ten mini opening, znaczy tym razem będzie trochę większy opening, bo tyle ile było łapek pod wcześniejszym filmem, tyle otworzymy skrzynek, czyli tak, 33 skrzynki małe i do tego 3 duże, bo są 3 dziesiątki, jakby wam się udało wbić 40, to byłaby kolejna duża skrzynka.
33.
No więc może jeszcze w ramach reklamy szybko was zaprosimy do zadymiarze nie, społeczność, do naszego klubu Zakon Świtu. Aktualnie są dwa wolne miejsca, ale zapraszamy serdecznie. W zaproszeniu piszcie, że jesteście moim widzem, oczywiście wtedy zostaniecie na pewno przyjęci. Dobra, no i oczywiście na sam początek filmu zostawcie łapeczkę w górę i suba, jeśli jeszcze go nie zrobiliście, i zaczynamy. Dobra, czyli 33 małe skrzynki, czyli do 40 musisz zjechać. Dobra, no to lecisz.
Od małych?
Małe skrzynki, tak. Tylko musimy szybko z tym lecieć, bo to naprawdę będzie dużo tutaj skrzynek, a biorąc pod uwagę nasz internet tutaj na wakacjach, no to będzie to dużo czasu wymagało. Zaraz ci może pokażę. Daj lewą rękę. Ustaw sobie palec w jednym miejscu i rób po prostu tak. O, 5 gemów. A właśnie, jeszcze wam może pokażę. Zadymiarze, nie, sklep. I pokażę wam jeszcze, jakie są duże szanse na postacie. Tu wam wyfokusuję to. O, widzicie? Szanse są... No myślałem, że są dość spore, ale pod wcześniejszym filmem mówiliście, że te szanse wcale nie są takie duże. Ale tak czy siak, no mam nadzieję, że coś poleci. Dobra, no. Cały czas gubi ostrość. O, dobra, no otwieraj.
Tikety. Świetnie.
Trzymaj sobie tutaj palec tak i po prostu rób tak. Cyk, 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 cyk. Dobra, więc lecimy na razie. No wiadomo, no liczę na postać, to już dawno by mi się przydało. Star Powerów żadnych nie mogę aktualnie dostać. No to jedynie kaska, no i gem ewentualnie, no ale przede wszystkim postać. Ono podwajacze też w sumie są spoko, no bo będą dodatkowe skrzyneczki na później. Tikety tak średnio mam ich pełno uzbierane. Więc no sami rozumiecie. Czemu tak gubi ostrość?
Uuu.
Chyba... O, teraz dobrze. No, dawaj. Chyba przez to, że są takie błyski, to właśnie telefon gubi ostrość. Jak widzicie, jest troszkę zbity ekran. Julii telefon upadł, no i są widoczne kreseczki, ale no... To nie jest jakaś... To nie ma być jakiś film nie wiadomo jaki, to po prostu tak sobie nagrywamy na wakacjach, bo chcieliście, żeby jeszcze Juli wystąpiła u mnie na kanale, no to macie Juli w postaci jednego palca, który otwiera skrzyneczki i pudełeczka na moim koncie.
O, 5 gemów. Ile już mam gemów? Czekaj, zobaczmy teraz.
67.
61, nice. Już mam na jakiś ładniejszy skin na promocji. O, podwajacze też dobrze. Czyli do 40. Ile ci jeszcze zostało?
No z 13, a nie 11.
Jeszcze 11, dobra. No kurczę, no fajnie byłoby, żeby coś wypadło w końcu, no bo ile można, no. Jestem ciekaw, ile ten film w ogóle będzie ważył, ile będzie się wrzucał, bo wcześniejszy wrzucał się jakoś 40 minut, a trwał tylko 3 minuty, więc sami widzicie, jaki tu jest internet, ale tam, no wiecie, no.
Nic ci nie leci.
Znaczy, no troszkę gemów poleciało.
No ale...
No wiesz, no postać to jest rzadkość, co nie? A, Juli właśnie też miała dużego pecha do postaci, a ostatnio wyleciał... To ci wyleciał Daryl?
Karol.
A, Carl jej wypadł właśnie ostatnio. A ona nie ma żadnych fioletowych, żadnych czerwonych, żadnych żółtych. Tylko Karla teraz ma.
No jednym słowem nie mam nic po prostu.
No tak, nie no, masz Karla i Daryla z jedynych rzadkich postaci, znaczy są bardzo rzadkie. No i wszystkie zielone oczywiście, dobra. Jest 40, teraz zostało ci 3 duże do otwarcia. Tak jak widzowie wbili, 33, czyli 3 duże skrzynki do otwarcia.
Dobra.
Dobra, pierwsza, druga, no 5 gemów, dobra, i ostatnia.
No co?
<gasps> Czekaj, nie klikaj. Ja, Spike!
Jestem po prostu...
Legendarka.
Jestem szczęśliwa, no.
Moja pierwsza legenda na koncie.
A tylko dzięki mnie.
Kurczę, ale czemu Spike akurat? Akurat to jest legenda, którą chciałem chyba najmniej.
Nie, właśnie, ta jest super.
No bo Crow teraz jest mega OP, nie?
Ale no co tam Crow, zobacz, on jest super. Ej, ale zobacz, jakiego...
No jest... Ej, no 36 skrzynek łącznie i ostatnia skrzynka zawierała kaktusika. I wam tak w ogóle powiem, że kaktusik to jest chyba twoja ulubiona postać, nie?
No.
Tak, kaktusik to jest ulubiona postać Julii, a w różowym skinie to już w ogóle, no, dla niej jest kocur totalny. No dobra, no to kliknij go. No kliknij go po prostu.
Nie robisz screena czy coś?
Nie tam. Przecież widzowie zobaczą na filmie. Dobra, Spike, zobaczmy go teraz tutaj.
Ej, ale w ogóle jakie szczęście.
Pierwsza legenda.
To dzięki mnie, mówię ci, że ja otwierałam.
Cyk, patrzcie. Zero wszystkiego, moc pierwsza, ranga pierwsza. A, no i zobaczmy ile... O kurczę, sorka. Zobaczmy, ile jeszcze mam postaci. Postaci mam, fokus, 22. Niedługo będzie tik, więc będą 23. No coraz lepiej, coraz lepiej. No dobra, więc opening, wydaje mi się, że udany, mimo że na początku nic się nie działo, to ostatnia skrzyneczka jednak nam przyniosła dość ciekawe tutaj łupy. No i dobra, oczywiście zostawcie łapeczkę w górę za ten opening, że Juli otwierała. No i tu jeszcze można zostawić, no suba oczywiście.
Za moją szczęśliwą rękę po prostu.
Tak, pisz, tak, szczęśliwa rączka Julii. Piszcie oczywiście komentarze, ja wam z chęcią poprzypinam serduszka. No i zapraszam was do naszego klanu Zakon Świtu. Wszystkie informacje oczywiście tak zawsze w opisie. A, no i mamy też serwer Discord, tam też wbijajcie oczywiście. Dobra, no chcesz coś powiedzieć na słowo wstępu? O, jeszcze mamy 69 gemów, chłe, chłe.
Mm.
Śmieszna liczba dla niektórych. Dobra, no chcesz coś powiedzieć jeszcze?
Teraz musisz zbierać na tego różowego skina.
Dobra, to teraz zbieram na różowego skina. A wy piszcie komentarze, stawiajcie łapeczki w górę. Trzymajcie się, hej!
Hej!